Zawsze marzyłam o tym, żeby szyć. Niestety z braku czasu moja kariera krawcowej ograniczyła się do przyszywania guzików i cerowania dziur. Nie przeszkadza mi to jednak w przerabianiu własnych ubrań. Ostatnio zrobiłam uniwersalny pasek, który idealnie pasuje do letnich ubrań. Jest bardzo prosty w przygotowaniu, a żeby go zrobić, potrzebne są tylko dwie rzeczy.